Cześć! Dziś na naszym kanale prezentujemy Wam atrakcje Śląskiego Wesołego Miasteczka. Śląskie Wesołe Miasteczko to najstarszy polski lunapark. Został otwarty w 1959 roku. Znajdziemy tutaj atrakcje dziecięce, rodzinne, jak i młodzieżowe. Zapraszam do oglądania materiału. Jeśli lubisz naprawdę mocne wrażenia, nie możesz przejść obojętnie obok karuzeli Filc Flac. Potężny mechanizm rozkręca sześcioosobowe ramiona, gdzie zapięty w gondoli doświadczasz ogromnych przeciążeń, poruszając się z dużą prędkością we wszystkich wymiarach. Przejażdżka na Flic Flaku to prawdziwe szaleństwo. Jeśli masz ochotę na prawdziwe szaleństwo, to od razu wsiadaj do wagonu rollercoastera Tornado. Jest to jedyna w Polsce kolejka, która posiada podwójną pętlę. Tornado zabierze cię w szaloną, trwającą ponad 1,5 minuty przejażdżkę z prędkością ponad 60 km na godzinę. Jeśli lubisz mocne wrażenia i dużą prędkość, koniecznie wsiądź do wagonika i pokonaj długi, kręty i wielopoziomowy tor kolejki Himalai. Wznieś się na dużą wysokość, weź głęboki oddech i zaszalej.
Gotta let it go.
Karuzela Circus Hoppala jest przeznaczona dla osób o naprawdę mocnych nerwach. Możemy poczuć się na niej jak akrobata cyrkowy. Jest to karuzela, która najbardziej podobała się naszej ekipie. Amatorzy mocnych wrażeń muszą spróbować przejażdżki Sky Flyerem. Dwie gondole na 20-metrowych ramionach zabiorą Was w zakręconą podróż do góry nogami. Największa karuzela w Polsce, Gwiazda Duża, zafunduje Ci nastrojową przejażdżkę ośmioosobowymi gondolami na wysokość ponad 40 metrów. Spokojna podróż odkrywa wspaniałe widoki i pozwala odetchnąć po szaleństwach na ekstremalnych maszynach. Tuż za bramą Wesołego Miasteczka napotkasz ogromną huśtawkę rodem z innej planety, czyli UFO, która obracając się wokół własnej osi rozbuja cię na wysokość kilku metrów. Ześlizg do wody to kultowa atrakcja Wesołego Miasteczka. Usiądź wygodnie w dużej łodzi, a winda zawiezie cię na szczyt 16-metrowej wieży. Po chwili spłyniesz do basenu z wiatrem we włosach.
Mix Machine to ekstremalne przeżycie dla najbardziej wytrwałych gości. Wsiądź do bębna, a po chwili świat zacznie wirować. Zakręcona zabawa gwarantowana. Aż trudno ustać na nogach po wyjściu z karuzeli. Samoloty duże to ulubiona karuzela gości Wesołego Miasteczka. Ogromne samoloty krążą wokół wieży, zapewniając doskonałą zabawę dla całej rodziny. Usiądź w jednej z kabin osadzonych na kole, które rozpędzone do szalonej prędkości podniesie cię do pionu. Takich wrażeń dostarczy nam karuzela Enterprise. Możemy poczuć się tutaj jak w bolidzie Formuły 1, w dodatku pędzącej do góry nogami. Dwuosobowe gondole na okrągłej platformie zawrócą cię w głowie, obracając się ruchem falowym zarówno w przód, jak i w tył. Urządzenie Balerina swoim wyglądem przypomina spodek kosmiczny. Dla najmłodszych gości Wesołego Miasteczka również czekają fantastycznie kolorowe karuzele. Śląskie Wesołe Miasteczko to super miejsce na rodzinną wycieczkę. Nasza ekipa jest naprawdę pod wrażeniem. Warto dodać, że Śląskie Wesołe Miasteczko wciąż się rozwija. Niedawno park przejęła firma Tatry Mountain Resorts, właściciele m.in. parku wodnego Tatralandia, którzy mają ulepszyć ten park. My dzisiaj się z wami żegnamy i zapraszam do oglądania naszych kolejnych filmów. Do zobaczenia! Jeśli chcesz się dowiedzieć, gdzie możesz spędzić wolny czas, zasubskrybuj nasz kanał. Wbijaj również na nasz facebookowy fanpage. Zobaczysz tam wiele ciekawostek o atrakcjach oraz dowiesz się, gdzie planujemy wizytę następnym razem.